Cześć, witam Państwa na kanale Projekt Konsola TV i w grze Driveclub w trybie multiplayer na PlayStation 4. Oczywiście, że na PlayStation 4 jest to kolejny odcinek serii multiplayerowej, w której staram się grać właśnie po sieci w najnowszego Drive Cluba. No nie już takiego w sumie nowego, ale generalnie no jednej z najnowszych gier na PlayStation 4, wyścigowych gier. Pomijając oczywiście Project Cars, a oczekując na Gran Turismo 7, Driveclub wydaje mi się, że dzisiaj jest jedną z najlepszych pozycji na rynku, jeżeli chodzi o wyścigi. To też warto się go rozwijać, eksploatować, warto jest coraz więcej filmików wrzucać właśnie z tego tematu, bo jest fajny, a przede wszystkim ma naprawdę wybite samochody. Dołączyłem tutaj do wyścigu, w którym, jak widzę, jest tylko kilka niemieckich maszyn. Audi A1 Quattro, Volkswagen Golf, Beetle. Zaraz zobaczymy, jaki samochód będziemy mogli wybrać. Wybierzemy oczywiście jakiś fajny, żeby przede wszystkim napawać się widokiem tych no naprawdę świetnie wyglądających maszyn w Driveclub. Tak, jesteśmy już w menu i tak naprawdę są dostępne tylko dwa wozy. Volkswagen Beetle i Audi. Wybiorę Audi, bo jest o wiele lepsze, a przede wszystkim jeździłem nim już wcześniej, więc wydaje mi się, to jest całkiem dobry wybór. Ostatnio w sieci pojawił się taki fajny filmik dotyczący porównania Project Cars i Forza Motorsport 5. Mówię tutaj nie bez przyczyny o tym, bo no w tym gatunku i w tej kategorii no Driveclub też ma się czym pochwalić. Tylko czekać, aż będzie właśnie porównanie takie konkretniejsze, bardziej wyspecjalizowane no Drive Cluba z Project Cars. Bo ja też rozmawiałem z moimi kolegami z redakcji właśnie na temat Drive Cluba i możliwości, jakie on tak naprawdę udostępnia, jeżeli chodzi o warunki atmosferyczne. No to okazuje się, no naprawdę przy Project Cars wcale Driveclub nie ma się czego wstydzić, a można powiedzieć więcej. Warunki atmosferyczne i w Forzie Motorsport 5 i w Horizon 2 czy w Project Cars, no nie wiem, czy wyglądają aż tak dobrze jak w Driveclub, bo no Driveclub naprawdę według mnie śmiga wyśmienicie. Tutaj na tym zakręcie się hamuje, a na tamtym nie, ale wiem, że komentując i jadąc to trochę się o tym zapomina.
To jest bardzo szybka trasa, lubię ją, ale nie lubię jej właśnie w tych wozach takiej słabszej klasy, bo trochę się to ciągnie. Tu są dość szerokie zakręty, tu mogę wejść po nim. I dość takie proste. Tutaj tak naprawdę najważniejsze jest to, aby jak najdłużej jechać na prostej kierownicy. No i to jest chyba klucz do tej rozrywki, jaką są zwycięstwa. No ale w niektórych miejscach, tak jak widzicie, muszę mocno dać po heblach. A przyznam się, że właśnie ostatnio w moim mieście, w zachodniopomorskim, Wałcz, odbywał się świetny rajd samochodowy, którego byłem świadkiem, którego mogłem sobie obejrzeć z bliska. Naprawdę wyśmienite fury, Subaru Impreza, WRX, Mitsubishi Evo, Lancer Evolution siódmej generacji, ósmej. Widziałem Forda Coswortha 3-litrowego w tej limitowanej, choć stary, ale w limitowanej edycji naprawdę świetnie wygląda. Oczywiście było mnóstwo innych samochodów, jakieś tam Fiaty, Punto, Grande Punto, Volkswageny, Golfy, Polówki, były oczywiście Cinquecento. Nie mogło się obyć bez Hond trzeciej, czwartej generacji. Było naprawdę sporo fajnych samochodów. Moją uwagę przykuł też Ford Focus, ten drugiej generacji, który był tam świetnie zrobiony i bardzo mi się ten rajd podobał. A jak spędziłem tam chyba pół niedzieli, no i gdy wróciłem do Driveclub, a mam tylko tę grę wyścigową, oprócz Gran Turismo 5, no to przyznam się, że miałem niezwykłą zajawkę, żeby pograć. A rajdy samochodowe na żywo zupełnie inaczej to wszystko pojmujemy i rozumujemy naprawdę to, jak się jeździ samochodem, gdy widzisz kilka metrów od ciebie pędzący samochód naprawdę bardzo, bardzo szybko wchodzący w zakręt. No to było nawet straszne, bo pomyślałem sobie, co by było, gdyby odwinął kierownicą i wjechał w nas, no to śmierć na miejscu, ale no na szczęście to się nie stało. A naprawdę rajdy samochodowe na żywo, na kamionce, na asfalcie, odcinki specjalne, no rewelka, nie? Tylko znaleźć dobre miejsce. I jeżeli jest jakiś weekend, jeżeli macie okazję, no to naprawdę polecam odejść od konsoli, odejść od peceta i czasami pójść na jakiś rajd, obejrzeć, bo warto jest według mnie pokazywać, że coś takiego w Polsce jest ważnego, takie rajdy, że mają popularność, bo będzie ich więcej. A i ci ludzie młodzi, starzy w różnym wieku, którzy tam uczestniczą, no na pewno będą się cieszyć z tej frekwencji, bo no, rajdy samochodowe i super auta no, na pewno zawsze przyciągają tłumy. No tak jak widzicie, ten z przodu, który też jedzie za kierownicą Audi, jedzie dosyć agresywnie, ale tu powinienem tak puścić gaz i tu wejść po nim w ten zakręt, spróbować chociaż, bo on nie ma wyjścia, on musi.
No i ostatni zakręt. To jest różnica minimalna. Jak spalę i wjedzie po mnie, to będzie kaplica, ale udało mi się ściąć. Nie mogę odpuścić wewnętrznego szyku. Udało się. Teraz tylko utrzymać tę pozycję, bo atakuje groźnie. Uda się? Powinno się udać. Tak, uda się. Chyba. Miejmy taką nadzieję. Udało się. No to pierwszy wyścig za nami. Zobaczymy, co będzie w kolejnym. Jechało nas czterech. Widać, że ten piąty zrezygnował. Szkoda. Mało aktualnie eksponowany rajd, ale można podziwiać te rewelacyjne samochody według mnie. No i punkty. Nasz klub jest... Klub Projekt Konsola jest nieaktywny, bo czeka właśnie na graczy. Założyłem go nie tak dawno i czekam. Drużynowa próba czasowa. Czekam na was, aż się dołączycie. Może spróbujmy tutaj wyścig. To jest świetny. Ze świetnymi samochodami. O 9:30, więc będzie w miarę jasno. Pogoda, zachmurzenie. Ale ma nie padać, więc będzie fajnie. Tak jak mówię, gdy oglądałem ten rajd, gdy przyglądałem się tym samochodom w ruchu, to byłem naprawdę mega zadowolony, że w czymś takim uczestniczyłem, bo rajdy są świetne. Przede wszystkim takie napięcie, nawet gdy ja tam też poszedłem z tej uwagi, że mój kolega tam jechał. Jechał po raz pierwszy, debiutował, jechał właśnie za kierownicą Mitsubishi Evo. No i zajął 7. miejsce chyba na 60 ekip, więc no rewelka. A też wspominam o tym nie bez przyczyny, bo to w sumie on mnie wciągnął kiedyś, kilkanaście lat temu w gry wideo. To u niego pierwszy raz zobaczyłem Gran Turismo i no i teraz jak poszedłem na tej rajd i zobaczyłem, jak on jedzie w rajdzie za kierownicą Evo, który tam kiedyś, gdzieś tam dawno, dawno temu zawsze tuningowaliśmy w Gran Turismo, no to tutaj też wychodzi taki morał, że wszystko jest możliwe, nie? Że nie ma jakichś takich barier. Człowiek wszystko może osiągnąć, jak tylko będzie chciał. A Mercedes piękny. Wszyscy wybrali, większość wybrało tego Mercedesa. Ja się nim czasami też boję jeździć, bo on jest bardzo, bardzo agresywny. Bardzo agresywnie się zachowuje na torze, ma potężny silnik i moment obrotowy i te tylne koła no aż wyrywają go z asfaltu. Ma dość dużo kucyków, więc naprawdę trzeba uważać.
W ogóle to jest samochód też bardzo drogi. Ja ostatnio przeglądałem Allegro i w polecanych był właśnie ten model Mercedesa, ten potężny model Mercedesa, nie żółty, a czarny i kosztował ponad 1 000 000 złotych. No rewelacja, rewelacja. No ale zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie właśnie w towarzystwie tych wszystkich agresorów. Tutaj wchodzimy na prostej kierownicy i nie mogę się dać zaczepić nikomu. No i udało się już 6 minąć. Tu często wylatuję, nawet i w trybie jednoosobowym. To prędkość trzeba bardzo dobrze dopasować. A druga sprawa, że tu zawsze ta prędkość jest wysoka, bo jest bardzo długa, prosta. Nie chcę się dać bardzo obijać, nie chcę tracić tych punktów w taki głupi sposób, a tak jechać w miarę swobodnie, w miarę tak neutralnie. Nie muszę się bić o pierwsze miejsce, ale o jak najlepsze. Ja też bardzo cenię sobie Driveclub właśnie za ten technologiczny poziom, nie? Jak pojawiło się PlayStation 4, to brakowało mi gry, która mi udowodni, że to jest nowa generacja, bo ja jestem dalej zdania takiego, że chociażby Gran Turismo 6 jest nadal rewelacyjną grą wyścigową, która, jeżeli którą masz, to nie musisz przesiadać się na PS4, bo na PS4 nie ma takiego killera samochodowego, który zmusiłby cię do kupna tej konsoli. Jeżeli grasz w samochodówki, GT6 albo Forza Motorsport 4 w zupełności wystarczają. Jeżeli masz PS4 i szukasz gry wyścigowej, no to właśnie Driveclub udowodnił mi to, że no to jest jednak nowa generacja, bo to jak ten Mercedes chociażby tu wygląda, no to to jest rewelka. I można się zachwycić. Tu jeszcze jakieś konfetti, zachód słońca, wschód słońca, albo tak jak teraz jedziemy, chmury nachodzą na słońce i się zmienia zupełnie oświetlenie. No, tego chcemy od gier nowej generacji, więc aż nie mogę się doczekać, kiedy oni pokażą chociażby jakąś tam krótką zajawkę GT7, bo to pozamiata. A w międzyczasie dochodzimy peleton. Tutaj też nie chcę wypaść głupio, bo będą mnie od tyłu próbowali uderzyć. A to nie ma sensu. Też dostałem karę za ścięcie, a nie chciałem go wcale ścinać, tylko straciłem panowanie. Nie ma sensu też tutaj palić gumy, wjeżdżać slajdem, bo ten Mercedes, on nie trzyma się jakoś zachwycająco drogi.
Ale swoją drogą takim Mercedesem wystartować w jakimś rajdzie, w jakimś wyścigu, no to naprawdę chciałbym takiego właśnie kiedyś zobaczyć na ulicach. Ale druga sprawa, że na tym rajdzie, który mogłem obejrzeć, naprawdę było sporo super aut. No, super też zrobionych samochodów, bo wcale nie trzeba, chociażby ten Ford Cosworth, Sierra Cosworth, 3-litrowy, który naprawdę brzmiał tak jak jakaś super sportowa fura na typowo zamkniętych wyścigach. I ja się aż dziwiłem, bo na początku myślałem, ktoś przyjechał starszym Fordem Sierra, mówię okej, może jakiś pasjonat, ale później podpytałem się ludzi i okazało się, że to Ford Cosworth z 3-litrowym silnikiem, więc i zajął naprawdę tam wysokie miejsce, już nie pamiętam które, ale wysokie. O, rozładowuje się dual. Mam nadzieję, że dojadę. Tak, powinienem dojechać. Może jeszcze ich dwóch się uda jakoś tutaj. Nie uda się, ale tak czy siak to dobry wyścig był. W miarę spokojny, 6200, więc dużo punktów. Cóż, pora kończyć. Z mojej strony to tyle. To był Driveclub. Możecie czekać na kolejne odcinki właśnie z tej serii. Pozdrawiam, zapraszam na bloga.